Panie kierowco, tu nie wolno parkować na tym przystanku.
No dobrze, to ja już się wtedy... Kurczę, no i widzicie, wygonili mnie, dobra. To ja się muszę przestawić.
Stanie pan sobie tutaj po lewej i zaraz sobie porozmawiamy.
Dobra, i zaraz będę rozliczany, dobrze? Dobra, moi mili, to ja już się przewrzucam i za chwilę do was wrócę. Dzisiaj trochę w innej maseczce jestem <laughs> niż poprzednio.
<clears throat> Już się nagrywa?
Już się nagrywa.
A rzeczywiście, patrz, miga, to zdradzieckie jest.
Tak, już miga nawet. <laughs>
Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Raz jeszcze ten sam skład, tylko inne miejsce.
Tak, tylko w inne miejsce, inny image.
I inny czas.
Dokładnie.
Inny czas, bo przedwczoraj to było.
Tak.
To było przedwczoraj w Gdyni, a teraz jest dzisiaj w Sopocie.
Sopot, Kamienny Potok, welcome to.
Czyli prawie Gdynia, ale Sopot. Ale autobusy tu jeżdżą gdyńskie.
Biało-niebieskie, ale tu niektóre są również beżowo-czerwone.
Kremowo, albo bezowo, bezowo, o.
Kremowo-czerwone. Albo bezowo może być i tak.
Aż się głodny zrobiłem.
Biedronka obok.
W remoncie.
W remoncie, czyli no dobra, no to czyli po akcji.
No ogólnie tam to trzeba było ciach uciąć i właściwie nie dało się tego dokończyć. To są wzory. Pan coś do mnie? O, dzień dobry, pan do mnie. Chwila.
Dobra, miło było.
Raz jeszcze. Do zobaczyska.
Do zobaczenia przy okazji. No jutro i w środę, jak coś może się zgadamy.
Dziękuję ci. Dobrze, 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 dobrze.
Dobra, no do zobaczenia.
Żeby ta stodoły nie jeździli, tak?
No dobrze, ile czekać? 5 minut?
Wiesz co?
Minutę?
Będziesz mnie tam widział przy tym, jak ci machnę ręką, bo tam ludzi muszę jeszcze zebrać, nie?
3? No. Dobra.
Będziesz mnie tam widział, będę stał tam przy tym, nie?
Dobra, dobra, dobra. Dobrze, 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 dobrze.
Dobra. To jak machnę ręką, to wyjedziesz, nie?
Dobra, dobra.
Dobra.
Bo pojawiło się zadanie i musiałem uciekać. A jak ja musiałem uciekać, to i Piotrek musiał uciekać.
Tak.
No i tak
Drugoplanowe zadanie było.
to było pierwsze planowe, bo to było pierwsze ważne zadanie tego dnia.
Tak.
Ale teraz cała historia polega na tym, że jesteśmy tacy nieprzygotowani i tak spontanicznie wyszło, dobra, dograjmy tą końcówkę, to, czego nie skończyliśmy. No bo robiliśmy ten cały unboxing, a no i problem polega na tym, że ja tego przy sobie nie mam. Ja to wszystko mam już w domu i tym się cieszę, ale postaram się jeszcze powiedzieć, co tam było.
Ewentualnie dograsz drugą końcówkę z domu, trzecią.
Boże, ale mnie teraz wrobiłeś, nie?
<laughs>
Teraz zostałem...
To był oczywiście taki żarcik sytuacyjny.
Bardzo dziękuję. <laughs> Właśnie film będzie miał 45 minut więcej teraz.
<laughs>
Więc tak, więc skończyliśmy ogólnie na tej czerwonej książeczce, którą ja oglądałem, uwagę poświęcałem, a ty już patrzyłeś, bo to potem oglądałem. Ty już widziałeś, że coś się dzieje, a ja głupi do czerwonej książeczki sobie gadałem.
Tak? Tak.
I to jest książeczka taka instruktażowa dla kierowcy, tak?
Dokładnie. Tak.
Czyli to, co kierowca, jak, co, gdzie, z kim, czemu nie tak, czemu siak.
Powinien... Tak. Tak, taki typowy customer service.
Tak, taki naprawdę najlepsiejszy książkowy, no wręcz, tak?
Tak.
No i żałuję, że tej książeczki przy sobie nie mam, ale dobra, obiecuję, ja zrobię w ogóle po prostu coś osobnego o tej książeczce.
Ale przerwaliśmy na lokkartach.
Które to było?
Lokkarty.
Nie, no skończyliśmy.
Skończyliśmy lokkarty. To na czym żeśmy potem, Na książeczce.
Tak. Na książeczce. Na książeczce.
A tak, bo myśmy się przenieśli do środka.
I przed nami zostało jeszcze coś takiego złego, czyli właściwie takie oświadczenie sprawcy. Tego nie omówiliśmy.
Bumper kartę
Tu się pojawi zdjęcie, jak to wygląda. Czekaj.
części żeśmy omawiali. Tak po części tylko przeglądałeś.
Pobieżnie, pobieżnie.
Tak, dokładnie tak.
Czyli taki dokument, oświadczenie sprawcy mówi po polsku, a po angielsku bumper.
Mhm, bumper karta. Bumper karta.
Czemu bumper? Bumper to zderzak.
Bumper to zderzak, ale tak to się ogólnie nazywa potocznie.
Tak się mówi. Czyli taki papierek, który kierowca ma ze sobą i w przypadku kolizji. A nie, zaczęliśmy tą bumper kartę przecież, bo ja przecież jeszcze się śmiałem, że nigdy się nie przyznawaj do winy.
Tak. Tak. Tak, nigdy się nie przyznawaj do winy i były tam z tyłu na tym oświadczeniu dla sprawcy kolizji, czy też winowajcy, były też te wyceny tych samochodów, jaką masz markę, ale jeżeli tej marki nie posiadasz, to wtedy był problem, żeśmy mieli zagwozdkę, co w takim wypadku.
Dobrze. Dobrze, czyli to wam muszę pokazać, jak to wygląda teraz.
Tak.
Natomiast tam jeszcze były takie dwa właściwie fanty. Jeden wam też pokazuję, on wygląda tak, a mniej więcej. Teraz patrzą na to, a my sobie wyobrażamy ten piękny kubek.
Mhm. Tak. Mhm.
Piękny kubek, na którym jest napisane wcale nie TfL, nie Transport for London, nie Metro coś tam, tylko jest napisane
Tak. Tak. Wright Bus. Czyli model
WB chyba, czy samo W ma w logo?
W samo ma w logo.
W. No właśnie, Wright Bus.
To jest typ autobusu, na których jeżdżę codziennie praktycznie na linii 159, 24, 27 oraz nocnej 27, która się praktycznie nie różni niczym od dziennej linii, jest tylko minimalnie krótsza.
I ma tą literkę N.
Ma literkę N, ale u nas na wyświetlaczach nie jest ona praktykowana.
A.
Jest to jako linia 24-godzinna, można by tak.
Komplikujesz, nie ułatwiasz.
Oj wiem, bo ja zawsze byłem bardziej skomplikowany niż...
No dobra, czyli bumper karta, wspaniały kubek, jeszcze nie testowałem, wyjąłem go i patrzę na niego, bo to jest tak z takimi fajnymi kubkami, że szkoda ich strasznie używać.
Mhm.
Z wyjątkiem kubka Solarisa, który kiedyś tam pokazywałem, bo mi go żona zabrała i sobie w nim kawę pije. A więc ten już gdzieś muszę jakoś, nie wiem, zaaranżować, wykorzystać, żeby nikt mi go nie zabrał.
Mhm.
A
Najlepiej oprawić w ramkę albo w taką szklany ołtarzyk i postawić dwie świeczki.
w ramkę. Szklany ołtarzyk. Ja właśnie nie mam ołtarzyka, bo gdzieś by się przydało skolekcjonować jakieś tam modele autobusów, fanty ciekawe, coś tam. Nie ma.
Polecam IKEA.
Ikea.
Gdańsk Wrzeszcz. Tam są takie półeczki dodatkowe, które można...
We Wrzeszczu nie ma Ikei. <laughs> Złota karczma.
Złota karczma.
Ale wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> Kolega z Gdyni to mógł się pomylić.
Tak.
<laughs> Przepraszam, z London City.
<laughs> To jest wszystko do wybaczenia. London City tylko lat 4. 4,5. Dokładnie.
Ale czujesz się już takim Londyńczykiem?
Nie, nie, nigdy się nie będę czuł Londyńczykiem.
A tak troszkę. Taki zangielszczony jesteś. My jak coś...
No tak może trochę zangielszczony jestem, może tylko, ale też nie ma co oceniać po tym, że na przykład po angielsku jak po polsku, bo żeby czuć się Londyńczykiem takim typowym, to według mnie by trzeba było posiadać też to obywatelstwo angielskie.
Okej.
W pewnym aspekcie nie mam zamiaru aplikować o obywatelstwo angielskie, jeśli mam być szczery.
Niedługo, pewnie. No dobra, ale powiedz mi taką rzecz. Jak coś sobie liczysz w głowie, to liczysz przecież nie po polsku, tylko już po angielsku pewnie.
Czasami liczę po polsku, czasami liczę po angielsku, czasami po polsku angielsku.
Czyli zależy, czy pieniądze, czy rzeczy policzalne, niepoliczalne.
Tak, i też zależy, co mi się nasunie na język.
Okej. No dobra.
Bo czasami również mogę policzyć po filipińsku, bo też znam jeszcze liczby po filipińsku.
Znasz filipiński?
Znam liczby po filipińsku i znam podstawowe zwroty po filipińsku. Ja jestem taki international.
Filipiński.
Tak.
Filipiny.
Filipiny, dokładnie.
Skąd filipiński język?
Filipiński język, ponieważ obracałem się trochę, gdzie pracowałem wcześniej w tej dodatkowej pracy, obracałem się po prostu, miałem drugą restaurację taką zaprzyjaźnioną naprzeciwko, gdzie po prostu pracowało dużo Filipińczyków i jak gdziekolwiek do nich szedłem, oni rozmawiali w swoim języku, a mi było ciężko to zrozumieć, dlatego też takie jakby samo zapał do nauki, czy poznania podstawowych zwrotów, żeby ich po prostu zaskoczyć, że ja te podstawowe zwroty znam i zmienić ich podejście, że jak mieszkamy w Anglii, używamy języka angielskiego. I udało mi się to.
Boże, czyli człowiek po prostu nie dość, że o wielu talentach, wielu zdolnościach, to jeszcze multikulti wiele języków zna, no. Oj, oj. I ty zostałeś kierowcą zamiast ambasadorem, no.
Ja to robię po prostu z zamiłowania.
Tak jak myślę, większość kierowców, którzy mają YouTube, kanały, Facebooki, fanpage, Instagramy, ogólnie co mają fioła.
Tak. Dokładnie.
Nikt tego nie robi z przypadku. Chociaż znam przypadki, że ktoś z przypadku został i się tak wkręcił, że szkoda gadać.
To trzeba lubić.
Chyba się da tak, ale to tak naprawdę 1 na milion.
Też da się. Ale to by trzeba było chyba trochę naszych filmów pooglądać. Żeby się tak może w to trochę wkręcić, się tak może trochę to zagłębić.
Jak można te filmy oglądać? Kto tak sobie życie marnować? Słuchajcie, nie oglądajcie tych filmów, ale lajkujcie, subskrybujcie.
Oczywiście.
Tylko to się liczy, ale nie oglądajcie, bo to szkoda jest czasu, zdrowia, życia. Lepiej jakieś normalne hobby sobie znaleźć. Nie wiem, zbierać puszki po piwie. Nie wiem.
Ale to może nie jest zbyt ciekawe hobby.
Może już lepszym hobby, ciekawsze by było kolekcjonowanie zegarków na rękę.
No to drogie może być hobby.
Mam 3 w samochodzie.
Pudełka po zapałkach.
A to już jest trochę tańsze. Gdzieś...
I ciężko zapałki w sumie w dzisiejszych czasach kupić.
Już teraz tak, zapalniczki na topie XXI wiek wychodzą.
Pewnie teraz nas w ogóle nie słychać, bo pociąg jedzie.
Pociąg przejedzie, to będzie mówić.
I słuchajcie, i oprócz kubka i tej bumper karty, jeszcze była taka zielona uloteczka, z którą się jeszcze nie zapoznałem. I wygląda ona tak właśnie, jak patrzycie na nią teraz. Ale
Historia District Line.
District Line, czyli linia metra.
Tak, zielonej linii metra, która się...
Jednej z ilu linii? Ile tam jest tych linii? Naście?
Naście, około 15, jeśli mnie nie myli pamięć.
Naście.
Około 15 linii metra jest, tak coś ten deseń.
Pierwszy raz tą panią widzę.
O ma.
Proszę bardzo, pierwszy raz tą panią widzę. No. Aż w szoku jestem. Może ktoś nam autobus ukradł.
Możliwe.
Kurczątko. A District Line, mapa. Też mapa jest?
Mapy tam nie ma.
Nie otwierałem jeszcze.
Nie, mapy tam nie ma. Tam jest tylko krótka wzmianka o historii i odnośnie eksploatowania parowozów, czyli lokomotyw parowych, które były eksploatowane na samym początku otwarcia tej linii.
Ale to jest najstarsza linia? Pierwsza, czy...
Jedna z najstarszych linii to jest linia Bakerloo. Są tam w tej chwili eksploatowane jedne z najstarszych pociągów. Typu do dnia dzisiejszego jeżdżą tam pociągi z lat 80., jeżeli mnie pamięć nie myli. Będę dokładnie się zagłębiał w ten temat, więc jak się zagłębię w ten temat, na pewno nawet pewnie jakiś materiał na moim kanale powstanie.
Czyli ty zamierzasz w ogóle być jeszcze bardziej wszechstronny, nie tylko autobusy, ale i będzie Zwiedzaj Londyn z Piotrkiem, kierowcą czerwonego autobusu.
Tak, dokładnie. Ja już o tym wspominałem tam w którychś filmach, w kilku nawet filmach mówiłem, że jeszcze się za to nie wziąłem, bo po prostu jak ktoś jest w tym zawodzie, siedzi w tym temacie, ma po prostu to pojęcie, że pracując jako kierowca autobusu w specjalności na liniach nocnych, jest po prostu ciężko ten czas dograć, jeśli chodzi o taki czas wolny.
Ale jeszcze się za to nie wziąłeś. No tak, odsypiasz zamiast zwiedzać.
Dokładnie. I też te godziny pracy i też ilość dni pracy z rzędu nie pozwalają jakby na realizację takich stuprocentowych celów, które ma się w głowie. Mam pewien plan ułożony, natomiast na realizację tego planu potrzeba troszkę czasu. Ale wszystko, jak to mówią, nie od razu Kraków zbudowano. Od razu powinno się, że tak powiem, wszystko krok po kroczku, step by step.
Rozumiem, rozumiem.
Plany są, zapał jest.
Plany są. Zapał też.
I jeśli chodzi o charyzmę, myślę, że również mi jej nie będzie brakowało w tym filmie.
Czyli brakuje zasadniczo tylko od tego małego nie realizacji tam czasu.
Czasu, tak.
Czas zawsze się znajdzie, tylko trzeba go sobie umieć zorganizować, tak jak nie ja, bo ja po prostu mam chroniczny brak czasu na wszystko i widzicie, i
Nawet nagrywamy na powietrzu.
no w ogóle No w ogóle tak wyszło i nawet nie pytajcie, bo to jest długa historia, fajnie, że się udało. Już Piotrek był ostatnio w Polsce i w ogóle nie szło nam się jakoś spotkać zupełnie.
Tak, był to sierpień.
No.
Nie zgrało się, ale zawsze...
Nie zgrało i dzisiaj też się prawie tak miałem przeczucie, że to się nie uda, to się nie uda, bo co chwilę coś gdzieś, coś gdzieś, coś gdzieś.
Tak.
Ale Piotrek ma wolne, to mógł gdzieś dojechać, podjechać. Miałem hasło, muszę podjechać do naszego autobusu tutaj. Piotrek wsiadł w samochód, samolot, pociąg, przyjechał, przypłynął, przybiegł, tutaj jest.
Przyleciałem specjalnie z Anglii tutaj. Tylko na dzisiejszy wieczór.
O, proszę bardzo. To kiedy teraz następny raz będziesz w Polsce? Wiemy? Czy teraz prędzej ja będę w Londynie u ciebie?
Myślę, że jeśli byś był prędzej w Londynie u mnie, to by mogło nastąpić w listopadzie.
Listopad to za tydzień.
Listopad to za tydzień.
No nie, to się nie uda.
<laughs>
Za tydzień się nie uda, bo za tydzień jest akcja cmentarz i cały zaaranżowany.
U mnie jak akcja cmentarz, to ja w ogóle zapomniałem już, co to jest, szczerze rzecz biorąc.
No właśnie, takie multikulti, że nie ma akcji cmentarz.
A kiedyś równie dobrze chodziłem w takich napisach akcja cmentarz, ale to były lata mojej pięknej młodości, jak to mówią.
Czyli całkiem niedawno, całe szczęście, jesteśmy młodzi, piękni i tyle z tego nam zostało tak naprawdę. No już do bogatości to jeszcze zawsze daleka droga. Jesteśmy kierowcami autobusów.
Nie zapominajcie.
Prawie. Trochę, jeszcze jestem trochę, no. Więc tak to wygląda. No co mi zostaje powiedzieć? No właściwie wszystko zostało powiedziane, żeby nie zrobić tego materiału, nie przeciążyć długościowo, bo nikt tego nie będzie oglądał.
Dokładnie.
Już się sam zastanawiam właśnie, czy nie zrobić part 1 autobus, part 2 Sopot Kamienny Potok SKM.
Możesz to zawsze podzielić na dwie części. Dokładnie.
I tak może to nawet
Albo możesz zrobić part 1 autobus, part 2 autobus i part 3 step, bo to może ci wyjść za długo.
tak, szczególnie też. To nawet. Jeszcze przysiądę do tego, a na pewno się coś się pojawi.
To już pozostawiam w twojej gestii.
A fajny jeszcze materiał dograliśmy, który zobaczycie właściwie, już widzieliście, myślę.
U mnie na kanale
To tak, to będzie tak, że już widzieliście ten <laughs> kawałek dzisiejszego wstępu, zanim obejrzeliście ten właściwy materiał, bo mi się to czasowo to tutaj gubi całkiem, ale tak, ale ta pierwsza część, ten teaser właściwie drugiej części, Boże, zamotałem, już nikt nie rozumie, o co chodzi. Ale jak wy to oglądacie, to już wiecie, o co chodzi, tylko to ciężko teraz ubrać słowa, bo to jest w czasie przeszłym w stosunku do Weź mnie pomóż, no.
do przyszłości. Jeżeli to jest w czasie przeszłym, to jest wszystko w stosunku do przyszłości. Jeżeli to masz na myśli, jeżeli się dobrze rozumiemy bez słów.
No. Boże, straszne.
<laughs>
Także dziękuję serdecznie.
Ja również. Miło było.
Do zobaczenia w London City, bo to jest ważne, żeby mówić City.
Oczywiście. Albo London City, albo Gdańsk City, albo wherever.
Albo Gdynia, Gdynia prawie City.
Albo or wherever. To jest wszystko wherever.
Rewa? A, myślałem, że Rewa.
Gdziekolwiek.
Mówię Rewa, jaka Rewa w ogóle?
Tu jesteśmy trochę English people.
Okej, dobra, no właśnie mówi, że nie jest angielszczony, nie? A tu takie wtrącenie co drugie, nie? Step by step.
Tak. To można usłyszeć również na moich filmach, że czasami ten język się plącze.
To się nie da inaczej.
Się nie da, bo jak się używa, no to polskiego jak się nie używa, przyjeżdżam do Polski, zapominam po polsku.
Jak gadasz dookoła po angielsku, no to
Dzwonię do rodziców, zapominam mówić po polsku.
mówisz hello, mom.
<laughs> Może aż tak nie, czasami się zdarza do dziadka. Po angielsku. Babcia jeszcze czasem rozumie.
Aż tak nawet. Proszę.
Tak, bo mieszkała w Nowym Jorku przez lat 10.
Boże, babcia mieszka w Nowym Jorku, a on liczy po filipińsku. Raz jeszcze.
<laughs> Podziękował.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Oczywiście.